Czołem widzowie, najlepszy kebab w Łodzi, wielu komentujących tak uważa, a ja jestem też jednym z nich. Wcześniej odwiedziłem turecką restaurację Meat Point i pokazałem wam duruma. Był smaczny, a do wrzucenia mam jeszcze inną knajpę turecką Mangal, ale moim zdaniem kebabspot recenzowany przeze mnie dziś jest najfajniejszy pod względem cena, jakość. W Meat Poincie całość była cienka, tak fizycznie, a nie że przenośnia. Tutaj buła za dwadzieścia pięć złotych jest spora, ale też jest jakość. Zrobiłem fotkę mięsa, jak wyglądało w lokalu, zatem załączę, koszt to dwadzieścia pięć złotych i wygląda to fajnie. Ta, to taka budka, nie lokal w sumie, ale jedzenie jest w porządku. Ludzie przede mną byli, siedzieli sobie na powietrzu, na powietrzu, ale większość stała, bo miejsca nie jest wystarczająco, niemniej jednak długo się nie czeka. Ja na bułkę z mięsem mieszanym i sosem mieszanym czekałem około dziesięć minut. Odebrane, sos delikatnie muskał podniebienie i wzbogacał smak mięsa i warzyw. Kurczak mało wyczuwalny i chyba było go, było go mniej e, niż tego wołowo-baraniego, o tak, a wyłapawszy był w porządku, natomiast to wołowo-baranie jest właśnie takim game changerem, bo to nie najtańsza mielonka, tylko już wizualnie po barwie widać, że coś lepszego. E, Mięso nieco twardsze, struktura bardziej nabita, jak ja to mówię, ale tak właśnie zachowuje się mięso, a nie pasztet. E, Za dwadzieścia pięć złotych całość była dość spora. E, Bułka chrupiąca i nie rozwalała się, a warzywa widoczne na ekranie były świeże. W porównaniu do tych tureckich knajp ten kebab wygląda na nieco bardziej spolszczonego przez bułkę, ale to właśnie sprawiało, że całość jest fajna i dla oka i smaczna ogólnie. To najlepszy kebab z tych trzech, które testowałem w Łodzi i podszedł mi najbardziej, ale będzie jeszcze mangal, którego wrzucę pojutrze. Tam zostawiłem sporo kasy, bo durum trzydzieści dziewięć złotych za placek, też dobry, ale więcej o tym w samym filmie. Jak ktoś zainteresowany serią z Łodzi, to jest to piąty filmik, można sobie wejść na mój profil i obczaić. Tymczasem dzisiaj zostawiam ocenę mocne dziewięć, czyli bardzo dobrze. Pozdro!